O kurde! Czołem! Witamy w starym, wspaniałym świecie. Wystrzałowe środy. Opowiadamy o różnej broni, broni czarnoprochowej, o dużych kalibrach, o małych kalibrach, o ręcznych armatach i o broni kieszonkowej. Broń kieszonkowa powinna mieścić się w kieszeni, prawda? Nie w jakimś kaburze, tylko w kieszeni. I może być właśnie taki kolcik. Colt Pocket, model 1849, z kalibrem 31. Tak małego kalibru jeszcze w naszych odcinkach nie było. Była 32 Pedersoli, Scout, karabin. A tu jest 31 i to w pistoleciku, czy w rewolwerze. Czterocalowa lufa, pięciostrzałowy bębenek, niedużo rękojeść. Zobaczymy, jak to strzela, zobaczymy, jak to trafia, jak to dziurawi żel balistyczny. Zobaczymy, czy to się nadaje w ogóle do czegokolwiek. Tak wygląda kulka kalibru 31. Dla porównania 45. Zważmy, ile to waży. 45 waży 144 grany, a 31 waży 50, czyli to jest 1/3 wagi, to jest 3 razy mniej ołowiu niż w 44. Dla porównania Conical 31 waży 64 grany. Oprócz okrągłych kulek, tradycyjny pocisk do tego typu broni, no to jest właśnie taki Conical, taki stożkowy, zwężający się z czubkiem pocisk. Nasz rewolwer mamy nabity, mamy 50 granów ołowiu, okrągłe kole, 11 granów wezuwitu, kapiszony. Zobaczymy, jak on jest celny, jak on strzela. Tutaj zwróćcie uwagę, że bębenek jest w pozycji bezpiecznej, to znaczy kurek nie jest oparty na kapiszonie, tylko jest oparty pomiędzy komorami. To jest coś, na co zwracaliście uwagę przy moim ostatnim filmie o bezpieczeństwie przenoszenia broni czarnoprochowej, tym, czy rewolwer wystrzeli, jak upadnie na ziemię, na kurek. No jeżeli kurek będzie na kapiszonie, to może wystrzelić. Jak będzie pomiędzy komorami, to nie ma na to szans raczej. I można tak umieszczać kurek w koltach i można też w Remingtonach. Zobaczmy, jak ta broń jest celna. Teraz był jakiś taki słaby strzał i nie widzę dziury w tarczy.
Sprawdzimy go. A jak mamy squiba? Było bardzo słabo, strzeliło i nie ma dziury w tarczy. Wiecie co? Ten rewolwer ma bardzo słaby odrzut. Jest przy tej naważce 11 granów, on tak... I te kulki są lekkie, więc on tak bardzo słaby odrzut. Ale przy czwartym strzale ten odrzut był dużo słabszy i nie ma dziury w tarczy. Aż tak nie chybiam, kurde, nie wiem, może tu... Może została pocisk w lufie, co? O kurde!
O. Proszę, leć.
Wiecie co, to jest broń użyczona. Przyjechał do nas Paweł z Krakowa. To jest broń, to jest replika, ale nie taka replika jak są teraz, czyli współczesna zupełnie, tylko to jest z lat 70. Pedersoli. Cenna rzecz, fajny rewolwer. No i gdybym teraz oddał następny strzał z tym squibem tutaj, to nie wiem, to jest mały kaliber i mało prochu, może by nie rozsadziło broni, ale raczej by ją zepsuło i nie wiadomo byłoby co z moją ręką. Czy strzelamy? Zobaczymy. Usunęliśmy naszego squiba, czyli utkniętą na samym początku lufy pocisk, kulę. Jest ostatni strzał, oddamy ostatni strzał i porozmawiamy o celności. Coś mi się wydaje, że znowu mamy squiba. Nie, jest ok, to mi się wydawało. Wystrzelił, chodźmy do tarczy. Raz, dwa, trzy. Jeden nie wystrzelił w ogóle, a drugi musiałem straszliwie zerwać. Może tutaj, bo nie ma w tarczy. Ale skupienie, jak nie ma jakichś dziwnych problemów, to jest mniej więcej takie. Czyli całkiem celny jest ten rewolwer. Może ja coś popełniam błąd przy strzelaniu, że w złym miejscu do opuszek palca jest na spuście, że on ściąga za każdym razem, no ale ściąga tak samo. Więc to jest do wytrenowania, żeby ta broń trafiała dokładnie w punkt.
Skupienie moim zdaniem ma całkiem niezłe na te 7 metrów. Chętnie postrzelałbym nim dynamicznie, ale kurczę, wiecie, przy takim dynamicznym strzelaniu taka kulka utknięta w połowie lufy jest trudniejsza do zauważenia, bo działamy szybko, strzelamy szybko, jest trudniejsza do zauważenia i skutki są nieprzewidywalne. Może rozerwać broń, może nie rozerwać broni. No jest to niebezpieczna sprawa. Dobra, mamy nabity nasz rewolwer od nowa. Okrągła kula 50 granów i tu jest jakieś 11-12 granów prochu Wezuvit. Zobaczmy, jaką to ma energię. <laughs> Teraz to kurde nie ufam. 329 stóp na sekundę. To strasznie mało. Widzieliśmy celność tej broni i trochę problemów technicznych. Zobaczmy, ile to ma energii. Energii, ile się najwięcej da z tego wycisnąć. Nasypaliśmy tutaj proch szwajcarski, granulacji 3F i jest pocisk Conical, czyli taka konfiguracja, która powinna dać nam największą możliwą energię w tej broni, w rozsądnych warunkach. Moglibyśmy dać jeszcze Szwajcara 4F, ale nie mamy takiego prochu i jego się raczej nie stosuje do strzelania normalnie z rewolweru. Zobaczmy więc, ile może mieć energii taka mała kieszonkowa broń. Error. 621. On jest tu zasmarowany kremem Nivea i <coughs> bardzo nietypowy, powiedziałbym, dym jest. Smakuje jakąś taką pupą ten dym.
Bezpiecznie. Przeszło na wylot. Tu mamy otwór wylotowy. Tu mamy otwór wlotowy. To było 77 jouli i przez taką grubość przechodzi na wylot. To jest konikal na Szwajcarze, na 12 granach prochu szwajcarskiego. I to jest 20% żel. On jest jeszcze zimny, czyli jest bardzo twardy, nawet trochę twardszy niż analogia ludzkiego ciała i te 77 jouli przewierca nam żel na wylot. Musicie wybaczyć hałas w tle, bo dzisiaj mamy gości na strzelnicy, którzy strzelają ze swojej broni, więc w tle mogą być wystrzały. O właśnie. Mamy naszego Pocketa Colt 1849, taki model. Ten konkretny egzemplarz to jest produkcja Pedersoli i to jest produkcja z 1975 roku, czyli sama broń już ma prawie 50 lat i jak właściciel Paweł z Krakowa, który nas dzisiaj odwiedził, twierdzi, dużo lepsza niż ten najnowocześniejsze, najwspółcześniejsze produkcje. Kaliber 31, tu mamy pobojczyk z dźwignią. Wybity tutaj mamy konik, tu mamy bardzo ładne grawery na bębenku. Jak widzicie, klin w tej broni wyskakuje sam. Znaczy wystarczy tutaj z jednej strony lekko wcisnąć i on wyskakuje. Nie trzeba wybijać żadnym młotkiem, więc tutaj bębenek teoretycznie można zmieniać bardzo szybko, co też pokażemy w innym odcinku. Energia tej broni z prochem szwajcarskim i pociskiem typu Conical to jest 77 jouli dzisiaj udało nam się wygenerować, czyli to jest powiedzmy mniej więcej plus minus 80 jouli. I te 80 jouli na pocisku właśnie wzdłużnym i o takiej małej średnicy, średnica 31 setnych cala, powoduje penetrację naszego żelu na wylot. Przewierca człowieka na wylot taki pistolecik. Jest jak najbardziej zabójczą bronią i jak najbardziej mieści się w kieszeni spodni. Trochę przerażający był dzisiaj ten squib, czyli kula, która utknęła w lufie. Gdybym wystrzelił następną kulę, to ona by tutaj uderzyła w tę i się zatrzymała bardzo gwałtownie. I to bardzo gwałtowne zatrzymanie przy rozprężeniu gazów ze spalania prochu mogłoby spowodować uszkodzenie broni, raczej na pewno mogłoby spowodować eksplozję broni, chociaż przy takiej niedużej ilości prochu i tych małych pociskach, nie wiem, może niekoniecznie, ale bardzo ładna broń, bardzo fajna, podoba mi się. Zapraszam do następnych odcinków.